Tu się zakopaliśmy samochodem. Ty mówisz, że to nie był najlepszy pomysł wjechać tu. Jak nie trzeba, to wyszło słońce. Więc witamy na kanale, gdzie dwóch gości nie myje elewację, tylko miesza błoto. Halo, halo, tu seks telefon. No i co, Michał, wyjedziesz?
Michał gotowy na różne przygody.
Hej, witam Was, tutaj Dominik. W dzisiejszym odcinku myjemy sobie taką oto ścianę. Co tu się będzie działo? Otóż mamy umyć balkony i całą tą y, ścianę. Niestety kłopot będzie taki, że do tych balkonów trzeba będzie jakoś się dostać. Mam nadzieję, że nie trzeba będzie wysiadać z podnośnika, no i że jakoś nam to szybko, łatwo i bezboleśnie pójdzie. Wjechaliśmy w krzaki podnośnikiem. O, zobaczcie tutaj. Nawet nie ma jakiegoś wielkiego spustoszenia, więc spoczko. No i co? Wyciągamy sobie sprzęt. Daj, Michał, jeden ten wężyk. I tak, bierzemy tu, gdzie jest najpewniejsza złączka. I jedziemy. Czekaj, tędy pójdźmy. To przynajmniej będzie... Uwaga na kwiatuszki. I tu się podłoży taką kuźwa gumeczkę. Chłopie, to wszystko tu Dominik mył. I tutaj pyk. Tutaj nasze obozowisko. Nie. Okej. Świeci. Jest. Nie ma złączki. Idziemy po złączkę, ale to jest taka cieniutka. Mały, ale za to cienki. Wiemy, że dzisiaj ma lać, nawet dobrze, ponieważ nie będzie nam grzało na ścianę. O nie. Eee, jeszcze nawet nie ma jednej trzeciej. Serio? Nie, no nie. Mam nadzieję, że nie. No i dajemy sobie płynu Kleenex A P C Out S pięć. Tutaj mamy takie dwa pojemniki.
Powolutku jedziemy sobie do przodu. Nawet ta pogoda wytrzymuje, oczywiście leje co jakiś czas, jak to zwykle, ale nie jest tak najgorzej. Wolę to niż słońce. Dlaczego? Ponieważ ta ściana jest właśnie nasłoneczniona, więc jak mamy takie zachmurzenie, to nawet lepiej. Przynajmniej nam nie pali, jest tak delikatnie ciemno, wiemy gdzie myjemy. No a efekt mamy tutaj, nie wiem, widać? O, tak jedna trzecia chyba za nami. Dzisiaj jeszcze jakbyśmy to przejechali i to, to by było spoko. Potem mam nadzieję pójdzie już szybciej, bo wiadomo, najgorzej zacząć i takie z doświadczenia wiem, że wtedy, wtedy schodzi naj, najdłużej. O, i tu idzie mops. Ogólnie jest jesień, nie? Więc jest dosyć wcześnie już ciemno, dlatego nie wiem, godzina nam została, coś takiego. Nie żebym narzekał, ale znowu leje. Więc witamy na kanale, gdzie dwóch gości nie myje elewację, tylko miesza błoto. Tu się zakopaliśmy samochodem. Tutaj myjka została na noc, bo nie byliśmy jej w stanie wyciągnąć. No i pytanie za sto punktów. Czy my jesteśmy w stanie wyjechać z wyżką? Tak lało w nocy, tak leje dzisiaj, że my się, nie wiem, chyba zakopaliśmy tutaj. To ci powiem, że gorzej ten bus wyjechał niż to! I zobaczcie, ile, ile zdążyliśmy umyć. Płyny już mamy wymieszane. Pogoda jest tak fatalna i ja wiem pewnie, co powiecie, albo co powie część z was. Dlaczego myjemy w taką pogodę? Przecież tutaj będzie pobojowisko. Otóż, jak zobaczyliśmy z panią zarządcą, albo z panią zarządczynią, nie wiem, feminatywy są dziwne czasami. Jak zauważyliśmy, że następny tydzień ma lać, no to postanowiliśmy, że no jedziemy, bo to już może być niedługo w nocy minus. No i mamy co? Udało nam się w jeden dzień umyć, no dotąd, nie? Czy mamy pół bloku? No nie mamy, ale za chwilkę <laughs> będziemy mieli. Na szczęście umyliśmy trzy rzędy balkonów i zostało nam trzy rzędy balkonów, bo jeśli chodzi o tą ścianę, o Jezu, nie widzę, w sensie o tą, to ona idzie szybko, nie? Jak nie ma tych wnęk i tam nie trzeba spędzać zbyt dużo czasu. A taki się wydawał czysty, a taki ładny był.
A taki był ładny, amerykański, szkoda.
Nie no, nie ma w ogóle podjazdu, zwłaszcza na tych białych częściach. Jezus, ja jestem cały przemoczony i moja żona jest przyzwyczajona do tego, nie? Że ja tam w deszcz, to tam zazwyczaj jadę, nie? Ale aż dzisiaj dzwoniła, na zasadzie Jezus, cały czas leje, czy ty jesteś pewien, że chcesz to myć? Halo, halo, tu seks telefon.
Michał gotowy na różne przygody.
No tu trzeba będzie jakoś podkopać, no ja nie mogę, ale to też głupi pomysł, ja przynajmniej miałem, żeby tutaj wjechać samochodem. Wiadomo, jakby tak z jedno kółko było chociaż tutaj na chodniku, to by było łatwiej. Już wiem, co by było, że chodnik zajęty, coś tam, tego, śmego. Ale spoko, wyciągniemy ją chyba liną.
Uff, aż mi się z daszku leje do oczu. No i uwaga, uwaga, wieści z placu boju. Podnośnik niestety siadł, więc mam nadzieję, że przynajmniej będzie można stąd jakoś łatwo wyjechać. Jak nie trzeba, to wyszło słońce. No i zostało nam to ciemne pole plus lewy balkon. Tutaj jeszcze przystawka, pytaliście, jakby ktoś nie zamknął okna, no to tutaj jakaś opaska, można do, wiecie, jakoś dociągnąć do siebie. Wiecie co, tutaj mamy mniej więcej pół tego, myślę, że to jeszcze wejdzie na ścianę i pewnie jeszcze trzeba będzie zacząć następnego, chociaż tutaj mamy dość dużo wymieszane. No zobaczymy. Jedziemy dalej. Zobaczymy, co na myjce. Uh, do połowy woda na full, jest ok. Jest ok. I co, i tak zostaje?
A tam jest bagno, tam jest bagno, ja.
Tam jest bagno jeszcze większe, bo jeszcze jest dolane przez nas wody, nie? Bo nie możesz tego podnośnika zostawić tak do maja tu, nie? Czyli mówisz, że to nie był najlepszy pomysł wjechać tu. Za to mamy temat na YouTube'a. Możemy na YouTubie to pokazać?
Kurwa, wczoraj tego nie nagrał.
No widzisz? Kupi się ziemi, się podsypie, będzie elegancko. Nie. To zostaw, zostaw Michał, zostaw. Nie, nie, zostaw Michał. Nie, nie ma co się siłować.
Ale tylko pierwszy raz.